Hej, cześć, witam was z tej strony, tylko dzisiaj...
Obcy Izolacja.
No dobra, nie no, nie będę taki, bo zacząłem grać troszkę w Happy Wheels. Nie, to jest Obcy Izolacja Horror i science fiction gra... A cholera, co ja gadam, po prostu zacznę po prostu grę, zobaczymy, co to jest. Gra jest z polskimi napisami, więc jest spoko, ludziska, będziecie rozumieć. Oczywiście to jest horror, tak jak mówię. Znaczy przynajmniej tak, tak to się wydaje, że to jest horror. Będzie nas ścigał tutaj obcy, jej. Zawsze marzyłem, żeby być ściganym przez obcego. Z góry przepraszam za jakiekolwiek dźwięki tam wychodzące e, gdzieś tam z zewnątrz i z mojej buzi, ponieważ ja mam aktualnie cukierka. Mm, Streptolis, tak. Mhm. Dziękuję. Troszeczkę boli mnie gardło, ale to nic, to nic, spokojnie. Dobra, klikamy zagrajmy, zagraj znaczy się, Obcy Izolacja, ponieważ tamte dwa to były dodatki. I zacznij grę. Poziom średni. E, tak, odpaliłem sobie na chwilę grę, żeby zobaczyć, co są napisy. Za pierwszym razem nie było, więc dobrze to zrobiłem. E, tutaj wszystko mam ustawione, klikamy Enter i zaczynamy. Zaczynamy grę. E, gra jest zrobiona przez studio Sega, co za chwilkę zobaczycie, będzie Sega Presents. <laughs> No dobra. I... I gra miała premierę dzisiaj. Ma sens? Ma sens, chyba ma. Tak, zdecydowanie ma sens. Odcinki będą pojawiały się w poniedziałki i piątki. Tak, dokładnie. No, to chyba było tyle, co mogłem powiedzieć. Sega Presents. Widzicie? Mówiłem, że będzie. Mówiłem, mówiłem, że będzie. Ja oczywiście boję się troszeczkę o prawa autorskie, więc będę e, wam troszeczkę tutaj nawijam.
Final report of the commercial starship Nostromo.
Raport końcowy z podkładu statku transportowego. Dobra, nie będę czytał, bo to gówno, gównianie mi wychodzi. Hmm.
The other members of the crew,
Pozostali członkowie załogi. Kane, Lambert, Parker, Brett,
Kane, Lambert, Parker, Brett,
Ash.
Ash,
Jezu, jakie, jakie opóźnienie, no.
Captain Dallas are dead.
I kapitan Dallas.
Coś tam jeszcze dalej było, ale zniknęły mi napisy. No niestety.
Cargo and ship destroyed.
Za jakieś sześć tygodni powinnam, powinnam dotrzeć do granicy układu.
I should reach the frontier in about six weeks.
Przy odrobinie szczęścia sieć powinna namierzyć mój sygnał.
With a little luck, the network will pick me up.
Nie, dobrze! Będą namierzali mój sygnał. Oh yeah, o tym zawsze marzyłem. Zawsze marzyłem o tym, żeby ktoś namierzył mój sygnał.
This is Ripley,
Mówiła Ripley. Ostatnia ocalała członko...
last survivor of the Nostromo.
członkini załogu no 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 sos no sostromo.
Signing off.
Nostromo. Nie, ja czytać nie umiem. Nie umiem czytać po polsku w ogóle. Ja to potem troszeczkę zwolnię te moje czytanie i będzie taki, taki, taki porządny głos, taki. Ostatnia członkini załogi Nostromo.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company.
It's about your mother. We think we may have found her, Amanda.
To jest Amanda, jej córka.
A commercial vessel, Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Hello, baby. Czarna skrzynka Nostromo. Wiecie, że one są naprawdę czarne? Nie, one są czerwone.
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a, a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in two days.
Za dwa dni?
Travel out,
Co mam czekać dwa dni? Po premierze gry jeszcze dwa dni mam czekać, żeby wyruszyć w podróż?
if you're willing.
No to są chyba jakieś jaja. Chyba jakieś jaja.
Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know working in the region where she went missing.
On wie. On wie. O kuźwa.
You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along.
Dawaj, ciśnij. Ciśnij, Amando. Ciśnij.
There'll be some closure.
Wyglądasz trochę jak ta z... Jak ta gra się? Beyond Two Souls, tak, dokładnie. Ale to raczej nie jest Ellen Page, tak mi się wydaje. Tam Eli... El, El, no dobrze powiedziałem, cicho. Cicho, będzie dobrze. Cicho. O, budzimy się w kapsule, jesteśmy kosmitą. Jezu, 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 kosmitą. Uuu, Kurde, ona jest w majtkach, nie patrzcie, nie patrzcie, nie, nie patrzcie. No dobra, no możecie, no pozwalam. O! Użyj klawiszu kierunku, aby iść. Zaloguj się. A Ripley, Amanda Ripley. Dziękuję ci bardzo, kochana. E, komputerku, znaczy się kochany. Mogę coś jeszcze tutaj użyć, bo, bo coś tu było użyj. Szukaj. A! Wow! Akumulator, weź przedmiot, weź przedmiot. Dziękuję bardzo. Jezu, jak mi dziwnie myszka chodzi. Może dlatego, że to jakiś włosek był na tym. Znajdź plan, który pozwolą ci coś tam, coś tam, coś tam. E, a tu jest jeszcze skrułotka. Skrułotka tutaj jest. Okej, już więcej skrułotek nie ma. Użyj. A, mogę zamknąć. To kto mnie otworzył?
Kto mnie otworzył? Excuse-moi. Excuse-moi. O, ja cię, jaka ta gra jest ładna. Grafika jest ustawiona na ultra i chodzi normalnie jakby... Mua, tak chodzi normalnie, no. Normalnie nie mam w ogóle spadków F P S-ów, w ogóle. W ogóle. Mógłbym... Czemu ona wlazła do szafy? A, ona się ubrała. O, nawet nogi widać! O, w dupę ja mam nogi! Patrzcie, ludzie! U, dobra, nieważne. Nie no, nie będę taki przecież, no. Nie mam nóg. Nie mam. Ja zawsze chciałem mieć nogi, ale po tym jak mi ukradli nogi, to, to nie... Mogę zapisać grę. Dobra, wiemy, że w telefonie zapisuje się grę. Wiemy o tym już. I trzeba chwilkę czekać. E, trzeba pomogę nadpisać. Tak, chciałem nadpisać. Dziękuję ci bardzo. E, pram, pam, pam, pam. O, mogę szukać. Element B. Uuu, element B. To brzmi groźnie. Terminal dostępu. Podświetl, wybierz, page up, page down. Przewiń osobiste. E, Farley szuka oficera nawigacyjnego. Mam znajomego, który stracił statek i szuka pracy. Re-, ręczę za niego, ma solidne papiery. Stara śpiewka. Koropiański. Koropiawski zaproponowały, zaproponowało niższą stawkę i poprowadziły mu klientów. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. E, wybierz. Mogę tutaj wybrać, mogę Q. Nacisnąć powrót. Będzie powrót. Powrót, powrót. Dobra. Dowiedzieliśmy się, że zaproponowali komuś pracę. Nie wiem dokładnie komu, ale chyba musimy się wrócić. A, czekajcie, a tam byliśmy. Tak, tam była szafka, w której się przebraliśmy. Tak. Teraz idź-, idźmy dalej. Mogliśmy w sumie iść w majtkach, czemu nie? Byłoby wyraźniej dla, dla osób, które są jeszcze ewentualnie na tym statku. Chyba że tu tak naprawdę nikogo nie ma. Możemy się przebrać w kostium. Nie możemy się przebrać w kostium. Tu są drzwi, tam są drzwi, wszędzie są drzwi. Jest tu tyle drzwi, że można by chodzić non-stop i zwiedzać do końca życia. Ale ja tego robić nie będę, bo to strata czasu. Mogę biegać? Nie mogę. Mogę skakać? Też nie mogę. Mogę atakować? Też nie mogę. Nic póki co robić nie mogę. Będziemy chodzić i błądzić. Mamy jakiś e, cel? A, mamy nawet mapę. Porozmawiaj z Samuelem. E, porozmawiaj z Taylorem. E, coś jeszcze? Nie. I gdzie to jest? E, musimy iść tutaj, dobra. Idziemy porozmawiać z Samuelem. Porozmawiamy sobie z Samuelem na tematy, e, na tematy e, jemu nieznane, ponieważ e, to będą tematy
Ah, Ripley.
Samuels, you wake up early?
kobiety. Ona ma nogi.
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities. A well-maintained ship.
Powiadasz?
I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-Class.
Hmm.
A later pattern.
Klasa M. Ja bym wolał klasę jeden.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Wiecie, pierwszą klasę.
Of course.
Żenada. Umieścili Amandę Ripley w jakiejś kuźwa klasie M.
Hypersleep may have been punishing for.
What?
Haven't seen her. I'll go check on her.
Dobra, pójdę sprawdzić. Porozmawiaj z Samuelem, już to zrobiłem. Teraz idziemy porozmawiać z Tylorem. To był, to był Tyler, kto jeszcze tutaj na górze był? Tak, Tyler. Czy ktoś jeszcze tutaj, może ktoś jest? E, nie, tu jest safe. Dobra, w takim razie idziemy na górę, potem w lewo. I dojdziemy w tym samym sposobem do Tylora, który ukrywa się... E, nie, tak, tak, w lewo, dobrze. I tutaj ciągle prosto teraz.
Niestety nie możemy biegać jeszcze. E, tam ten ziomek wstał sobie, żeby sprawdzić jakieś tam coś rzeczy na tym, na tym całym statku i, i powiedział, że podobna budowa to jest, jest do Non-, Nostromo. To jest Taylor.
Taylor, good morning.
Taylor. O, to jak Taylor Swift!
Said good.
Jezu, kobieto, co ty robisz? Zaśpiewaj mi coś!
Sorry.
Zaśpiewaj mi e, Trambel.
Death.
Trambel mi zaśpiewaj. No dobra, nie śpiewaj.
I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often. Most company execs get time further than the coffee machine.
Najlepszą podróż bywa do ekspertów, do ekspresu, do kawy, okej.
I'm surprised Weyland Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing fifteen
Tak, a ty jesteś taka niemiła i tak brzydko mówisz o tym wszystkim, że jak zamkniesz sprawę, to i bla bla bla.
It's okay. We both get what we want, right?
Nie. Widziałeś Samuela? Tak, widziałem.
Have you seen Samuels?
Tak, widziałem.
He's probably been up for a ride.
Tak, widziałam w sumie. Już porozmawiałem z Taylor, dobrze jest. Gdzie teraz muszę iść? Muszę iść tam o. Dobra, czyli w takim razie możemy jeszcze coś, coś sprawdzić? Możemy. Możemy przeszukać części. Możemy...
Looks like we're up.
Skoro, skoro, skoro można tutaj szukać części, czyli musi być coś z jakimś takim ideą, że robi się bronię, że robi się, craftuje się bronię albo coś w takim stylu. Zobaczymy. O, przypomina troszkę Star Treka. Eee, nie no dobra, w ogóle nie. To, tu jest, tu jest ten, tu jest mostek, tak, to jest mostek, tutaj siedzi sobie kapitan. E, czy możemy gdzieś usiąść? Na przykład tutaj? Nie możemy. Tutaj? E, prrr, te, cześć, o, z tobą chyba mam rozmawiać, cześć, nie? Nie, ale jesteś brzydka.
Hope you all had a restful journey.
O, już! A, bo ona musiała przy-, on musiał przyjść, okej.
Is in very good order for an old M-class captain.
Okej.
She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station.
Sevastopol Station.
I believe your contact is Marshal Waits, is that right?
Tak. E, Sheriff Waitsem.
I'll hail Sevastopol and then reporting.
Okej, zapamiętam.
Good. Let's get this done.
Dobra, zgadzam się.
Don't worry.
Miejmy to za sobą.
In and out. Connor, how are we doing?
Bardzo dobrze, a to nie ja.
S M G loaded and calibrated. Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Ja, ja, te, ja też chcę powiedzieć hello. O, tu będzie.
You can watch the approach on the monitors.
Gdzie? Jezu, ja też chcę powiedzieć siema. O, mogę coś to wziąć. O, wziąłem akta. Przebudzenie. U, zrobiłem achievement. Czy o, jakiś statek. O, ja nie wierzę, my takim normalnie to jest Sokół Millennium prawie, że. No normalnie bez jaj.
Can we see it?
Możemy ją zobaczyć?
Switch to monitors.
Nie.
Sevastopol Station.
Ale że co, nie będzie żadnego obrazu, hologramu ani niczego? To, to jaka to jest technologia, że oni mają statki z kosmiczne, a nie mają hologramów?
Punch up seventy-four, tight angle.
Włącz siedemdziesiąt cztery zbliżenie. Dziękuję bardzo.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
Fucyky.
This is a commercial vessel Torrens out of Saint Clair, registration number M S V seven seven six zero, calling Sevastopol Traffic Control.
Zrozum, że rozwalili stację, kobieto. Ty jesteś tępa.
We're carrying three passengers on a Weyland.
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
Hello, Marshal?
Szeryfie?
Mar- Marshal, this is the Torrent.
Szeryfie? Tutaj Toren.
Say again.
Prosimy po ponownie. Podłączony do gniazdka idiota? Czy nie? Się pytam się. Straciliśmy łączność.
Station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster.
Zgadzam się. Nie gadaj, że ja będę w skombinazować z jakąś kobietą.
Can only keep the Torrens in transit for twenty-four hours.
Znaczy no, obok kobiety. Nie, nie będę. Chyba że to ona. Nie, to był ten Tyler i Samuel.
Say what?
Tak, to Tyler, Taylor, Taylor, Taylor. E, takie wiecie. A nie kuźwa.
Stand by.
Pójdę razem z nimi. O, ja nie wiem. Chyba że to nie byłem ja.
It's the only option.
Nie, to byłem ja.
And it's perfectly safe if you do what I tell you.
Dobra. Bo idę tam pierwszy raz, ale ja ci będę mówił, co mamy robić. Ja będę ci mówił, co mamy robić, kobieto, w okularach. Taylor Swift. Dziękuję. Tak.
Depressurizing.
Będą problemem? Zaśpiewaj Trambel. Wiecie, Trouble.
Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Rób to, co ja. Robię to pierwszy raz, ale rób to, co ja. Nie zwracaj uwagi na to, że ja nic kompletnie nie umiem. A to nawet chyba nie będę ja tego robił, tylko komputer. Nawet nie wyjdę ze statku. Tylko pójdę, już będę na stacji. I co mi z tego?
Fuck happened here?
W mordy, co tu się stało?
You're doing good, Taylor.
Papa, Taylor, Samuel, papa. Miło było was poznać, naprawdę. No. To tyle było po Taylorze i tyle by było po, po, po Samuelie, tak? Dziękujemy bardzo. Zgłoście się. Zgłoście się. No i się nie zgłosili. I kawa przepadła. Ha, <clears throat> ale my przynajmniej weszliśmy. Dobrze jest. Pasuje mi to. Mhm. Patrzcie na to, że oni tam mają symulator tego. E, symulator powietrza ziemskiego przyciągania w sensie. Jaka to musi być naprawdę poważna technologia. Naprawdę, cholera jasna. Jeszcze nawet na Ziemi takiego nie ma. Znaczy, no wiecie, no... Jest taka powietrzna kopuła, ale to, to bardziej symuluje to, co się dzieje na przykład na Księżycu albo gdzieś, ale bez przesady. Znaczy, no dobra, może to nie aż tak wygląda. Ale dobra, nieważne. Okej.
Oh. Wow. Dobra. Utknęliśmy na jakimś statku, ponieważ zabrali nam Taylora i zabrali nam Taylorkę i Samuela. Mamy kombinezon. Wow, mogę się przebrać. Ale będzie to widoczne, prawda? Czy naprawdę dadzą czarny ekran? Ja nie mogę, już jest rozebrana. No ja nie mogę, ale chamstwo totalne. A mogę się z powrotem ubrać? Gówno, nie mogę. Ale kuźwa, jakie niemiłe. Ja tu się staram, a ona mi takie rzeczy robi. Postęp w grze zapisuj w punktach rejestracji. Tam jest punkt rejestracji, który ostrzega, ostrzega cię, jeżeli w pobliżu będzie nie znajdował się nieprzyjaciel. Okej. Ostrzegał cię. Okej, ostrzegał cię. Dobra, ludzie. Mamy pierwszy odcinek. To mam nadzieję, że wystarczy szesnaście minut, siedemnaście minut. Jeżeli seria wam się podoba, dajcie łapkę w górę. Ja oczywiście będę publikował z tego odcinki, bo jestem naprawdę ciekawy, co będzie się działo. Jak widzicie, tutaj ręka naprawdę ma jakąś taką chudziutką, czyli może jest to jakiś, jakaś choroba, nie wiem. E, choroba, wiecie, tego, co się chudnie. Nie wiem, bulimia, nie, to musiała wyżygać co chwilę. E, no wiecie, no to taką, taką, tą, się chudnie, albo po prostu wziął jakiś przykład z modelki. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć i pa, i widzimy się w nowym odcinku, czyli w piątek? Zobaczymy. A w sobotę zaczynamy nową serię e, jakiejś tam gry też horroru. Nie pamiętam nazwy. Wszystko macie w kalendarzu, zapraszam was na moją stronę w w w kropka neskot kropka com i tyle, i tyle. Na razie, cześć i pa. Tak jak mówię, widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Psz.